Ja się nazywam Ada Słodowa, co jak to tam za to, za to nie, to nie, to tam się nie przyjmuję w ogóle. Ej, słuchajcie, w ogóle, bo chodzi o to, że że ja w ogóle jestem taką osobą wesołą, radosną, że po prostu potrafię zawsze ludzi wprowadzić w jakiś taki dobry nastrój, co nie? Ale to jest takie wprowadzenie nie, że tam o, ja wszyscy śmieją, tylko że po prostu ja coś potrafiłam zawsze od dziecka, plastyczne zdolności miałam takie do sztuki i po prostu zawsze potrafiłam coś, kurczę, jak coś znalazłam tego, to wzięłam coś, wyrzeźbiłam i powstało coś, super. No i tak, bo na przykład teraz w ogóle się tak wzniosło, że w ogóle wszyscy tam w rodzinie jakaś tragedia, w ogóle nie, pogrzeb, coś tego, to do mnie dzwonił, to weź, Ada, bo to umierali, w ogóle weź, wpadnij, weź tego, nie, no to ja wpadam, no wzięłam coś, wyrzeźbiłam, no, wszyscy weseli, nie? <laughs> Tak mi się zdarzyło. No i słuchajcie, no ale chodzi o to, że ja ten, nie, a to później. Nie ma tam, że w windzie się zapinam, ja tam, nie ma. No nie. I słuchajcie, ja tutaj mam takiego męża, co nie? No i mój mąż to jest po prostu totalnie przeciwieństwo w ogóle moje. Co i on w ogóle czegoś takiego nie ma, co nie? W ogóle nie ma, jak my się wchodzimy, to ludzie tak ha, nie wiedzą, czy się śmiać, czy płakać. No i tak, ja potem wymyślam, że takie rzeczy, jakieś takie nosy szpiczaste, albo jakieś takie, nie wiem, tutaj na nogi, takie buty, co nie, żeby on po prostu też się ludzie z niego pośmiali. No i coś takiego mu wymyślam. No to ja go teraz też zaproszę, ja to zaraz przyjdzie i zobaczcie na lata. Chodź, Marek. Może, nie? No i słuchajcie, no i tak, no i ja zawsze tak ludzi utrafiałam, jakoś tam cieszyłam i tak dalej, nie? No i tak, w ogóle była taka sytuacja ostatnio, że po prostu tak, idziemy spać, nie? Marek po prostu idzie, to wchodzi z kąpieli, i patrzy, no on taki w całych takich gaciach, takie nogi, takie białe, te włosy, takie Mówię, Boże, Marek, nie mogę się. I mówię, tak leżymy, leżymy, mówię, ty idź po uszy zakładaj, bo po prostu będzie spał na podłodze, co nie? I on tak Marek chodzi, nie? A co lubi to? Lubi to. No i on tak śpi, nie, zasypia, już tak chrapie, co nie? Tutaj, jak ślina. Ja tak do niego patrzę, patrzę, coś nie mogę spać. I nagle po prostu jakiś taki duch na mnie zszedł, jakiś taki ten i mówi, i on tak mówi, Ada, ty w ogóle, ty tak pomagasz też ludziom uszczęśliwiać, a przecież cały świat jest przecież, żeby uszczęśliwić też. No a co jest po ludziach następne? Zwierzęta są, ty musisz zwierzęta uszczęśliwiać. No to ja mówię, kurde, tak, dobra, to Marek wstawaj, co idziemy szukać zwierzęta, uszczęśliwiać, żeby je, nie? No i tak idziemy, idziemy, co nie? Patrzę! Jeż, nie? Patrzę, jeż, pokaż, jak on ten jeż wygląda. Taki normalnie. Jak o weź!
No i ja tak to tego jeża, nie, to do domu tego jeża tak, a Marek, co ty masz takie paznokcie? To gdzie masz pazury? No ja go tak wzięłam, on tak, tak wzięłam tego jeża, tak o, w siatkę ten, do domu, co nie, tego jeża. Do domu, do akwarium, bo miałam takie akwarium, że tam wcześniej patyczaka miałam, ale się później okazało, że to nie był patyczak, tylko patyk zwykły.
Nie, to był patyczak, tylko...
Nie był patyczak, ja go wystrugałam, nic nie mówił. Nie był. Ty, i ja tego jeża do akwarium, co ja mówię, ty, teraz jak krzyczę się sprawić. I myślę sobie, ty, Ada znowu mi ten głos mówi, wróć do dzieciństwa, jak wy... Co jeżą, co jeżą? Patrz, taki obrazek nagle mi przed mógł. Przecież jabłka jeżą tu zawsze idą takie jabłka, nie? No to mówię, dawaj Marek, lej do spożywczaka, zakup jabłek, nie? To on kupił tam 5 kilo, nie? No to ja do tego akwarium, chyż te jabłka, nie? Mówię, no wstaję na drugi dzień nic, nie sposób. To ja mówię, dawaj, jeszcze tych jabłek, nie? Jeszcze 3 kilo, pomacham, pomacham. Na drugi zostaje nic. Też nic. Ja mówię, a dawaj, wyciągaj te jabłka. Ty, ja wyciągliśmy te jabłka, patrz, a ten jest taki płaski. Ty pokaż, Marek, jaki on był. Taki chudziutki, po prostu nic nie zjadł. A nawet do dupy z tym jeżem, nie chcę mi się. Dobra, i następna rzecz, ale to mi się udało, co nie? Chodzę tak po mikrozoła, mówię, do stymulowaniem w powietrzu, wychodzę, patrzę, świnka morska, nie? I znowu tego głos mówi, Ada, Ada, ty słuchaj mnie, ja ci słucham, Ada, słucham, co ty mówisz do mnie. A ty masz zawsze rację, Ada, ja wiem, ja wiem. No i ten, mówi, świnka morska, przecież ona jest morska, to znaczy, że morska, czyli że ona potrzebuje co, bo w zwierzętach nas dotarło do mnie, że one mówią nam ich pragnienia. To nie jest jakaś świnka trocinna, żeby jej w trocinach jak ludzie trzymają. Ona musi do morza! Mówię, Marek, dawaj, pakuj się, jedziemy do Koszalina. Wychodzimy na tę plażę, ten, mówi, to świnka! Jak ona zobaczyła to morze, się tak ucieszyła od razu. Mówi, Marek, pokaż, jak ona zrobiła. Ładnie taka wesoła! No to my ją ha do tego morza! A ona tylko, ja będę opowiadać, ty pokażę, jak ona robiła, nie? A ona to, no, ty pokazuj. Tak się cieszyła, machała, mówi, witajcie moje świnki morskie z dalekich krajów, to ja do was idę, nie? I tak i zanurkowała już nie boi. Ale myślę, że ona szczęśliwa. No i ostatni jest taki ten, ostatni to myślę sobie, o to mówię, ślimak winniczek. No to kurde, wiadomo, teraz mam ten trop. Winniczek ciś do wina o go! Do wina go! My dawaj, Marek, kupuję flaszkę wina. No i tak wziąłem go tak gdzieś znalazłem w tego ślimaka, wziąłem tylko tak skorupkę, taką, bo się tak nie chciałem. No i tak on taki, pokaż go, pokaż, jaki on był.
No i do wina go ty! Ja na drugi dzień patrzę, nie ma ani tego wina, ani ślimaka. Ty, Marek, ty nie wiesz, co się tam stało? Co? Może wypił i pękł.
Wypił, pękł i poszedł.
Mogło tak być. Mógł tak zrobić on, to też do dupy z nim. I słuchaj, ale słuchajcie, i teraz słuchajcie, tak. Ostatnia rzecz jest taka, że ja idę sobie, co idę, patrzę, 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 my mogą widzieć, patrzę, a to mój były mąż Mirek idzie, co nie? Tak idzie, idzie, idzie. Ja mówię, ty, to ty, to ty, to ty. Ja mówię, a to ja, to ja, to ja. On kurde też taki po prostu, on jest taki, Ja nie mogłam z nim wytrzymać, na drugi dzień po ślubie to już wiedziałam, że my nie będziemy razem. I tak, i ja mówię, chodź, to się też pokażesz. Nie, słuchaj, nie słuchaj. Chodź, to się też pokażesz, Mirek. To chodź, Mirek, chodź. Ale to jest przeciwieństwo takich charakterów. Po prostu na przykład tak, zróbcie gołębia teraz. No kurde, zupełnie inaczej, ale to fajnie, fajnie. A Wenus z Milo tą rzeźbę tą? Zrób, ona taka zrób. No, dobrze, dobrze. A co ty tak robisz, że ci te uszy tak stoją fajnie? Ty może chodź do mnie do domu, co? Ja wezmę Marek Mirka do domu, co? A ty nie przychodź, dobra? Nie przychodź, weź. Dziewczyny tak mają, się nie przejmuj. To pa.
Do widzenia.